Widzi pani... <clears throat> Dzień dobry.
Pani z komitetu wojewódzkiego.
Można się rozebrać. Pan jest synem towarzyszki Szmańdowej? Widzi pan... Ja niestety nie miałam okazji absolutnie poznać pańskiej mamusi, ale w szkole wycinałam z gazetek do gazetki szkolnej z gazet. Ech, pamiętam, raz nawet poświęciliśmy całą gazetkę mamusi.
To się pani nawycinała.
Ja pana chyba skądś znam. Nieważne. Widzi pan, chcemy... Miała być to niespodzianka. Chcemy taką niespodziankę mamusi zrobić. Chcemy takie postawy upowszechnić, żeby nie poszły w zapomnienie. Teraz zbliża się Dzień Kolejarza i tak pomyśleliśmy, że może, prawda, absolutnie zorganizować jakieś spotkania z załogami. Płatne oczywiście.
Przepraszam bardzo. Mamusia nie żyje.
Michał?
No, prawda? Nie lubię.
Jezus Maria.
Mama bardzo chciała mi pomóc. Pani, ja się staram o rentę.
To niemożliwe. Przecież zbliża się Dzień Kolejarza. Ale ja nie przypominam sobie żadnych nekrologów. Nawet towarzysz Kozłowski nic o tym przecież nie mówił.
A, y, a kiedy pan y, towarzysz Kozłowski widział mamę ostatni raz?
No, zdaje mi się w sześćdziesiątym... Nie. W sześćdziesiątym pierwszym roku.
Hmm. To by się zgadzało.
Ja nie rozumiem, co by się zgadzało.